Wszedłeś biznesowo w nowy rok i robisz dalej to samo, co robiłeś w poprzednim roku? Może potem jesteś zdziwiony, że twoje kampanie reklamowe nie działają, sprzedaż spada, a konkurencja cię po prostu wyprzedza? Jak to powiedział kiedyś Albert Einstein, szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Dlatego pamiętaj, rok dwa tysiące dwudziesty piąty to nie czas na powielanie starych schematów. Jesteśmy dziś świadkami wielu nowych trendów, w jaki sposób marki przyciągają klientów i budują swoją widoczność w sieci. Dlatego w tym wideo pokażę Ci najważniejsze trendy marketingowe na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, które już teraz zaczynają działać i po prostu dadzą Ci przewagę nad tymi, którzy tego nie zrobią. A w ogóle nazywam się Wojciech Dąbrowski i od ośmiu lat pomagam firmom na różnych rynkach i w różnych branżach zwiększać skutecznie ich widoczność w internecie dzięki skutecznemu marketingowi internetowemu, który po prostu przekłada się na sprzedaż. W Sopi kropka p l pomogliśmy ponad dwustu siedemdziesięciu firmom na różnych rynkach i w różnych branżach zwiększyć ich widoczność w wyszukiwarce Google dzięki skutecznemu pozycjonowaniu S E O. A teraz przejdźmy do aktualnych trendów w marketingu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Punkt pierwszy: personalizacja oparta na danych z A I. Co to zmienia? Dzięki sztucznej inteligencji marki mogą dostarczać spersonalizowane treści dokładnie wtedy, kiedy użytkownik ich potrzebuje. A I pozwala na analizowanie danych, by dostosować oferty do indywidualnych oczekiwań klientów, co skutkuje wyższą konwersją, czyli skutecznością. Na przykład takie platformy jak Amazon czy Netflix już teraz wykorzystują sztuczną inteligencję, aby rekomendować produkty i filmy na podstawie wcześniejszych wyborów użytkowników. To sprawia, że użytkownicy czują się bardziej zaangażowani w ten proces i mają znacznie większą motywację do zakupu. Punkt drugi. Wideo krótkiego formatu zamiast klasycznych reklam. Tak zwane rolki, shortsy, nazywajcie to jak chcecie. Właśnie takie krótkie formy od piętnastu do sześćdziesięciu sekund przyciągają na ten moment uwagę użytkownika znacznie bardziej niż tradycyjne reklamy, na przykład w formie zdjęć czy grafik. Tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku użytkownicy platformy TikTok korzystali z niej średnio pięćdziesiąt dwie minuty dziennie, a jest to naprawdę bardzo dużo. Wideo krótkiego formatu nie tylko bardziej angażuje użytkownika, ale również wzmacnia przekaz twojej marki. Dzięki tak zwanym rolkom możesz dotrzeć do bardzo szerokiej grupy odbiorców, budując rozpoznawalność swojej marki w taki sposób, którego tradycyjne reklamy w zasadzie nie są już w stanie przebić. Punkt trzeci. Kampanie oparte na wartościach i autentyczności. Generalnie to jest bardzo silny kierunek. Dlaczego? Klienci stają się coraz bardziej świadomi i szukają marek, które stoją za czymś większym niż tylko sprzedaż produktów. Kampanie, które opierają się na szczerości, odpowiedzialności społecznej czy ekologicznych inicjatywach, będą zdobywać większe zaufanie. Warto pamiętać, że konsumenci oczekują, że marki będą autentyczne, a nie tylko komercyjne. Więc kampanie marketingowe, które jednocześnie angażują i pokazują wartość, będą mieć większy oddźwięk wśród młodszych pokoleń. Punkt czwarty, współpraca z mikroinfluencerami. To też bardzo ciekawy trend, bo dane pokazują, że coraz więcej firm zamiast inwestować duże budżety we współpracę z celebrytami, coraz częściej wybierają tak zwanych mikroinfluencerów. Dlaczego? Dlatego, że mikroinfluencerzy z reguły mają bardziej zaangażowaną i lojalną społeczność. Ich rekomendacje są postrzegane jako bardziej wiarygodne i bardziej autentyczne, a ich współprace są tańsze i skuteczniejsze niż kampanie z dużymi gwiazdami. Dzięki mniejszym zasięgom, ale bardziej zaangażowanej społeczności, mikroinfluencerzy są w stanie zbudować zaufanie i dotrzeć do ludzi, którzy są zainteresowani konkretnym produktem lub marką. Co ważne, mikroinfluencerów jest znacznie więcej niż celebrytów, więc można znaleźć bardzo często znacznie lepiej dopasowanego mikroinfluencera do twojej konkretnej branży, dzięki czemu nawet jeżeli ta osoba ma mniejszą liczbę obserwujących czy osób, które podejmują interakcje z ich treściami, te osoby wygenerują ci większą sprzedaż niż kampanię z jakimś celebrytą, który nie budzi nawet zaufania. Punkt piąty. Treści generowane przez użytkowników, tak zwane U G C. Po prostu klienci chcą widzieć opinie innych i chcą angażować się z marką w sposób bardziej naturalny. Opinie, zdjęcia i filmy użytkowników, które pokazują produkt w użyciu, stają się bardziej wartościowe niż tradycyjne treści reklamowe. Marki, które zachęcają swoich klientów do tworzenia treści i dzielą się nimi w mediach społecznościowych, zdobywają większą autentyczność, dzięki czemu zdobywają więcej fanów i więcej klientów. Punkt szósty. Automatyzacja w obsłudze klienta i remarketingu. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku automatyzacja będzie miała kluczową rolę dla każdego biznesu. Takie narzędzia jak chatboty czy automatyczne systemy do remarketingu, które tworzą spersonalizowane treści, pozwolą markom dotrzeć do odpowiednich klientów w odpowiednim czasie i w odpowiedni sposób, likwidując potrzebę ręcznego działania, no i oszczędzając dużo czasu. Dzięki automatyzacji firmy będą w stanie znacznie szybciej reagować na zapytania klientów, a odpowiedni remarketing pozwoli na dotarcie do osób i przypomnienie im o produktach, które oglądały. To zdecydowanie zwiększy szanse na sprzedaż. Punkt siódmy. Nowe możliwości reklamowe na platformach takich jak TikTok Shop czy Instagram Threads. TikTok i Instagram otwierają nowe przestrzenie do sprzedaży i promocji, wprowadzając funkcje takie jak zakupy bezpośrednio w aplikacji, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki robimy zakupy online. TikTok Shop i Instagram Threads oferują integrację sklepu internetowego bezpośrednio w aplikacji, co daje markom możliwość łatwego dotarcia do konsumentów i zwiększenia sprzedaży na nowych, dynamicznie rozwijających się platformach, gdzie jeszcze nie ma tyle konkurencji. Znajomość tych trendów to dopiero początek, ale samo ich poznanie nie wystarczy. Liczy się to, jak je wdrożysz i jak skutecznie zaadaptujesz te zmiany do twojej strategii marketingowej. Jeżeli chcesz mieć pewność, że twoja firma nie zostanie w tyle i chcesz wykorzystać te zmiany na swoją korzyść, aby rozwijać się jeszcze szybciej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kliknij pierwszy link w opisie tego materiału. Jak już to zrobisz, zobacz mój kolejny materiał, w którym opowiadam, jak poprawiliśmy widoczność małej firmy turystycznej dzięki skutecznemu pozycjonowaniu S E O. Do zobaczenia.